Asterisk Gaius Mucius Scaevola, bohater, który stawił czoła etruskiemu królowi Porsenie Asterisk. Ciężkie czasy Rzymu Asterisk w roku pięćset osiem P N E. Rzym nie był wielkim miastem, jakie dziś wszyscy znają. Tak naprawdę przeżywała bardzo trudne chwile. Po wypędzeniu ostatniego króla Rzymu, Tarkwina Dumnego, miasto zostało otoczone przez wrogów, zwłaszcza Etrusków, na czele których stał król Porsena. Gajusz Mucius, młody Rzymianin o niezmierzonej odwadze, dorastał, słuchając opowieści o wielkich czynach swoich rzymskich przodków. Miał marzenie – zrobić coś wielkiego, aby chronić swoje miasto. Porsena, król etruski, chciał odzyskać Rzym, aby przywrócić na tron Tarkwina Dumnego. Przybył z ogromną armią, otaczając miasto i zagrażając jego pokojowi. Rzymianie pod wodzą konsulów byli zdecydowani stawić opór, wiedzieli jednak, że bitwa będzie ciężka. Mucjusz nie mógł znieść myśli, że jego miasto wpadnie w ręce tyrana. Wiedział, że musi zrobić coś drastycznego, coś, co zmieni przebieg wojny. Wtedy wpadł na śmiały pomysł – zamordować samego króla Porsenę. Asterisk plan Muciusa. Asterisk Mucjusz podzielił się swoim planem z rzymskimi przywódcami. Zinfiltrował obóz etruski i zabił Porsenę. Misja była niebezpieczna, niemal samobójcza, ale Mucio był zdeterminowany. Otrzymał pozwolenie i wyszedł, zabierając jedynie sztylet ukryty pod ubraniem. Przebrany za żołnierza etruskiego Mucius zdołał przedostać się do obozu wroga. Obserwował każdy szczegół, każdy ruch, aż w końcu ujrzał imponującego mężczyznę ubranego w królewski strój. Mucius bez wahania ruszył ze sztyletem, lecz w decydującym momencie popełnił fatalny błąd. Zaatakował sekretarza Porseny, sądząc, że to sam król. Atak nie powiódł się, a Mucius został schwytany przez etruskich strażników. Doprowadzono go przed oblicze prawdziwego Porseny, który był ciekaw zuchwałego młodego Rzymianina. Porsena zażądał informacji, kim jest i dlaczego próbował go zabić. Z niezachwianą odwagą Mucius odpowiedział: Jestem obywatelem rzymskim. Nazywam się Gaius Mucius. Przybyłem tutaj, aby cię zabić, Porseno, ponieważ wolałbym umrzeć, próbując chronić swoje miasto, niż żyć pod tyranią obcego króla. Próba odwagi Asterisk Porsena był pod wrażeniem odwagi Mucio. Groził, że będzie go torturował w celu uzyskania informacji o planach rzymskich. Ale Mucjusz, zdecydowany okazać stanowczość swojej woli, wyciągnął prawą rękę nad płonącym paleniskiem i trzymał go mocno w płomieniach, nie okazując bólu ani strachu.
Porseno, powiedział, zobacz, jak Rzymianie gardzą bólem i śmiercią. Jestem tylko jednym z setek, którzy byliby gotowi oddać życie za Rzym. Porsena był pod takim wrażeniem odwagi Mucio, że postanowił go uwolnić. Co więcej, zaczął ponownie rozważać swój atak na Rzym. Gdyby jeden Rzymianin był zdolny do takiej odwagi, jakby to było stawić czoła całej armii rzymskiej. Zaoferował Rzymowi pokój, wycofując swoje wojska i kończąc oblężenie. Mucio dzięki swojej odwadze i poświęceniu zdołał ocalić swoje miasto. Powrót bohatera Asterisk Mucius powrócił do Rzymu jako bohater. Został przyjęty z aplauzem i wyróżnieniem. Rzymianie nadali mu przydomek Scaevola, co oznacza leworęczny, ze względu na utratę prawej ręki. Jego historia rozeszła się po całym mieście, inspirując młodych i starszych do walki o wolność i honor Rzymu. Historia Gaiusa Muciusa Scaevoli stała się w Rzymie legendą, świadectwem odwagi i determinacji, które definiowały rzymskiego ducha. Nie tylko ocalił swoje miasto, ale także pozostawił po sobie dziedzictwo odwagi i poświęcenia, które zostanie zapamiętane przez pokolenia. I tak przetrwała legenda Caio Mucio Scaevola, symbol oporu i bohaterstwa. W świecie, w którym młodzi ludzie szukają inspiracji i przykładów odwagi, historia Mucio wciąż błyszczy, przypominając wszystkim, że czasami pojedynczy akt odwagi może zmienić los narodu. Legenda Caio Mucio Scaevola to nie tylko starożytna historia, ale wieczna lekcja, że odwaga, determinacja i chęć poświęcenia się dla większego dobra to wartości przekraczające czas. Czy to w pięćset osiem R P N, czy dzisiaj, duch Scaevoli inspiruje nas wszystkich do walki o to, w co wierzymy, do odważnego stawiania czoła wyzwaniom i niepoddawania się, nawet gdy szanse są przeciwko nam. Asterisk skutki pokoju asterisk. Po wycofaniu się Porseny Rzym zaczął się ponownie podnosić. Pokój dał możliwość odbudowy miasta i wzmocnienia jego obrony. Odwaga Mucio Scaevoli zainspirowała wiele osób, co doprowadziło do wzrostu poboru do wojska i poczucia patriotyzmu wśród obywateli. Rzym zaczął lepiej przygotowywać się na przyszłe zagrożenia. Historie Scaevoli opowiadane były na placach publicznych, w szkołach i podczas ceremonii wojskowych, stale przypominając, co prawdziwy Rzymianin był w stanie zrobić dla swojej ojczyzny. Na tym jednak bohaterstwo Mucio Scaevoli się nie skończyło. Zaczął szkolić młodych wojowników, dzieląc się swoimi doświadczeniami oraz ucząc taktyk wojennych i przetrwania. Wielu młodych Rzymian postrzegało go jako mentora i wzór do naśladowania. Założył akademię szkoleniową, w której uczył nie tylko sztuki wojennej, ale także wartości honoru, odwagi i poświęcenia.
Akademia ta stała się centrum doskonałości wojskowej w Rzymie, wychowując jednych z najlepszych żołnierzy i dowódców wojskowych tamtych czasów. Wpływ Scaevoli na tych młodych mężczyzn ukształtował przyszłość armii rzymskiej. Życie osobiste Scaevoli. Pomimo swojej sławy Scaevola pozostał pokorny. Ożenił się z kobietą o imieniu Waleria, z którą miał troje dzieci. Zawsze uczył swoje dzieci tych samych wartości, których bronił: wagi obowiązku, honoru i miłości do ojczyzny. Waleria była także silną i odważną kobietą, wspierającą Mucio we wszystkich jego decyzjach. Ona opiekowała się rodziną, podczas gdy on szkolił i dowodził młodymi rzymskimi wojownikami. Ich związek był przykładem partnerstwa i wzajemnego szacunku, inspirując wiele innych rodzin w Rzymie. Asterisk wyzwania wewnętrzne. Nawet w obliczu pokoju zewnętrznego Rzym stanął przed wyzwaniami wewnętrznymi. Różnice społeczne i ekonomiczne stworzyły napięcia między plebejuszami i patrycjuszami. Mucio Scaevola ze swoim prestiżem zaczął opowiadać się za reformami, na których skorzystali najbiedniejsi, wierząc, że prawdziwa siła Rzymu leży w jedności jego mieszkańców. Brał udział w spotkaniach politycznych, dyskutując i proponując zmiany. Prestiż i szacunek zdobyte na polu bitwy dodały wagi jego słowom. Choć spotykał się z oporem części elity, nadal walczył o sprawiedliwość i równość. W miarę upływu lat i starości bohatera, Mucio Scaevola zaczął odczuwać ciężar wieku. Jego włosy posiwiały, a siła nie była już taka sama. Mimo to pozostawał aktywny w życiu publicznym, uczestnicząc w ceremoniach i doradzając przywódcom wojskowym i politycznym Rzymu. Stał się postacią szanowaną, prawdziwie mądrym starszym, którego słowa szanowano i którego rady stosowano. Zawsze celebrowano jego obecność na posiedzeniach Senatu i wydarzeniach publicznych. Asterisk ostatni akt odwagi asterisk w ostatnich latach życia Mucio Scaevola postanowił napisać swoje wspomnienia, w których opisze swoje życie, bitwy i nauki. Wierzył, że jego historia może zainspirować przyszłe pokolenia Rzymian do walki o wolność i sprawiedliwość. Jego wspomnienia stały się dla wielu Rzymian świętą księgą, przewodnikiem, jak żyć z honorem i odwagą. Nawet po jego śmierci jego słowa nadal wywierały wpływ i inspirowały, stając się integralną częścią rzymskiej kultury. Kiedy Mucio Scaevola w końcu zmarł, cały Rzym opłakiwał jego stratę. Pochowano go ze wszystkimi możliwymi honorami, a jego grób stał się miejscem pielgrzymek. Młodzi wojownicy odwiedzali jego grób przed pójściem na bitwę, szukając inspiracji i siły.
Dziedzictwo Mucio Scaevola przetrwało wieki. Był nie tylko bohaterem wojennym, ale także orędownikiem sprawiedliwości i równości. Jego historię opowiadano bez przerwy przez pokolenia, podtrzymując przy życiu ducha odwagi i poświęcenia, którego uosabiał. Wpływ na kulturę popularną historia Mucio Scaevola wykraczała poza granice Rzymu. Pisarze, poeci i historycy z różnych czasów i miejsc rejestrowali jego osiągnięcia, dbając o to, aby jego dziedzictwo pozostało żywe. W dzisiejszych czasach jego historia została zaadaptowana na książki, sztuki teatralne i filmy, zawsze podkreślając odwagę i determinację, które uczyniły go prawdziwym bohaterem. Jego nauki o znaczeniu walki o to, co sprawiedliwe i nie poddawania się nawet w obliczu przeciwności losu, nadal odbijają się echem. W stale zmieniającym się świecie historia Scaevoli stanowi mocne przypomnienie, że odwaga i honor są wieczne. Dziś Caio Mucio Scaevola to więcej niż nazwisko w podręcznikach historii. Jest symbolem odwagi i poświęcenia, dowodem na to, że jedna osoba może wiele zmienić. Jego życie i dziedzictwo nadal inspirują młodych ludzi na całym świecie do walki o swoje marzenia, obrony swoich wartości i niepoddawania się, bez względu na to, jak trudne są wyzwania. I tak legenda Caio Mucio Scaevola żyje nadal, będąc latarnią nadziei i odwagi dla wszystkich przyszłych pokoleń. Jej historia stanowi mocne przypomnienie, że nawet w najciemniejszych czasach odwaga i poświęcenie mogą oświetlić drogę do lepszej przyszłości. Saga o Mucio Scaevoli jest odwiecznym świadectwem siły ludzkiego ducha i zdolności jednostki do zmiany biegu historii. Niech twoja historia będzie nadal opowiadana, inspirując wszystkich, którzy chcą coś zmienić na świecie. Wpływ Mucio Scaevoli nie ograniczał się do jego czasów. Jego działania i wartości zostały wpisane w kształtowanie się rzymskiego charakteru, wpływając na pokolenia przywódców, żołnierzy i zwykłych obywateli. Duch Scaevola stał się standardem, według którego mierzyli się wszyscy Rzymianie, latarnią morską w czasach ciemności. Odznaczenia pośmiertne. Po jego śmierci Rzym nadal obchodził Mucius Scaevola poprzez coroczne festiwale i ceremonie na jego cześć. W różnych częściach miasta wzniesiono pomniki uwieczniające jego wizerunek i wykonane tak, aby każdy mógł pamiętać i inspirować się jego walecznością. Historycy rzymscy, tacy jak Liwiusz i Pliniusz, szczegółowo opisali jej życie, dbając o to, aby historia Scaevoli była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Jego wyczyny stały się istotnym elementem rzymskiej edukacji. Nauczano ich w szkołach i omawiano na forach. Akademia Scaevola. Akademia szkoleniowa założona przez Muciusa rosła i ewoluowała przez lata, stając się szanowaną i niezbędną instytucją szkolenia rzymskich wojowników. Nazwana na jego cześć Akademią Scaevola, wydała niezliczonych dowódców i żołnierzy, którzy kontynuowali nauki i filozofię Scaevola.
Filozofia Akademii Scaevola nie ograniczała się do szkolenia wojskowego. Podkreśliła także znaczenie odpowiedzialnego obywatelstwa, poświęcenia dla dobra wspólnego i integralności osobistej. Wielu najwybitniejszych przywódców Rzymu przeszło przez jego bramy, niosąc ze sobą wartości wpojone przez Scaevolę. Wpływ na literaturę i sztukę. Historia Mucio Scaevoli zainspirowała także wielu artystów i pisarzy. Poeci tacy jak Wergiliusz i Owidiusz pisali eposy wychwalające ich wyczyny. Rzeźbiarze stworzyli dzieła sztuki przedstawiające kultowy moment, w którym Scaevola trzymał rękę w płomieniach, uwieczniając swoją odwagę. W teatrze popularne stały się sztuki dramatyzujące jego próbę zamachu na Porsenę i późniejszą odwagę, przyciągając liczną publiczność i utrwalając jego legendę. Te przedstawienia pomogły utrzymać historię Scaevoli przy życiu i zainspirowały nowe pokolenia do cenienia odwagi i poświęcenia. We współczesnych czasach historia Mucio Scaevoli znalazła nowe sposoby opowiadania. Książki, filmy i seriale telewizyjne opowiadają jego historię publiczności na całym świecie. Jego życie jest przykładem przywództwa i odwagi na kursach historii i etyki, pokazując, że wartości, które reprezentował, są dziś tak samo aktualne jak ponad dwa tysiące lat temu. Digitalizacja tekstów historycznych sprawiła, że ich historia dotarła do jeszcze większej liczby osób. Platformy edukacyjne online, podcasty i filmy edukacyjne opowiadają historię Scaevoli, udostępniając ją studentom i miłośnikom historii na całym świecie. Dziedzictwo w siłach zbrojnych i edukacji obywatelskiej, wpływ Mucio Scaevola rozciąga się również na współczesne siły zbrojne. Wiele akademii wojskowych na całym świecie studiuje jego taktykę i filozofię wojny. Jego historia jest wykorzystywana do nauczania o znaczeniu odwagi, honor i poświęcenie w służbie wojskowej. Przykład Scaevoli jest często cytowany w przemówieniach rozdania dyplomów i ceremoniach wojskowych, przypominając żołnierzom o zaangażowaniu i odwadze niezbędnych do obrony swojego narodu. Oprócz kontekstu wojskowego historia Mucio Scaevoli stanowi także filar edukacji obywatelskiej. Nauczyciele wykorzystują swoje życie, aby uczyć o znaczeniu bycia aktywnym i odpowiedzialnym obywatelem. Jego gotowość do poświęcenia się dla dobra wspólnego jest potężnym przykładem obywatelstwa i etyki. Szkoły w Rzymie, a później w wielu częściach świata, włączyły historię Scaevoli do swoich programów nauczania, podkreślając takie wartości jak uczciwość, odwaga i odpowiedzialność społeczna. Historia jego ręki w płomieniach stała się metaforą poświęcenia i chęci zniesienia trudów dla większego dobra. Scaevola w popkulturze.
W czasach nowożytnych postać Mucio Scaevola znalazła nową publiczność poprzez popkulturę. Komiksy, gry i filmy przedstawiają jego historię na nowo, wnosząc nową perspektywę i aktualizując jego legendę, aby przemówiła do młodych widzów. Te nowoczesne adaptacje zachowują esencję jej odwagi i poświęcenia, jednocześnie przedstawiając jej historię nowym pokoleniom w urzekający i przystępny sposób. Scaevola i psychologia asterisk. Psychologia również znalazła wartość w historii Scaevoli. Badania nad odpornością i pokonywaniem wykorzystują jego przykład jako studium przypadku dotyczące ludzkiej zdolności do stawienia czoła ekstremalnym przeciwnościom losu i ich pokonywania. W badaniach nad odpornością psychiczną często wymienia się zdolność znoszenia bólu fizycznego i emocjonalnego, aby osiągnąć wyższy cel. Symbol oporu. W czasach kryzysu przywódcy i aktywiści na całym świecie przywołują wizerunek Mucio Scaevoli jako symbolu oporu. Jego historia została wykorzystana do zainspirowania ruchów oporu i rewolucji, pokazując, że nawet w obliczu potężnych wrogów odwaga i determinacja mogą zwyciężyć. Pomniki i pomniki pomniki poświęcone Mucio Scaevoli można znaleźć w różnych częściach świata. W Rzymie posągi i tablice pamiątkowe przypominają odwiedzającym i obywatelom o odwadze Scaevoli. Pomniki te służą jako punkty refleksji nad znaczeniem obrony sprawiedliwości i wolności. Honor następnych pokoleń potomkowie Scaevoli nadal czcili jego dziedzictwo. Rodzina Scaevola stała się synonimem odwagi i służby dla kraju, a wielu jej członków zajmowało eksponowane stanowiska w rzymskiej armii i polityce. Imię Scaevola niosło ze sobą ciężar, stale przypominając o odpowiedzialności, jaką należy spełnić, aby sprostać dziedzictwu swojego przodka. Mucio Scaevola stał się wiecznym bohaterem, postacią, która wykracza poza czas i nadal inspiruje. Jej historia stanowi mocne przypomnienie, że odwaga nie zna granic i że determinacja może zmienić przeznaczenie. W każdym zakątku Rzymu jego legenda jest wciąż żywa, odbijająca się echem na przestrzeni wieków i przypominająca wszystkim, że prawdziwe bohaterstwo wypływa z serca. Zainspirowani historią Scaevoli, wielu młodych mężczyzn w Rzymie zaczęło aktywniej angażować się w życie obywatelskie i wojskowe. Widzieli w Scaevoli przykład do naśladowania, kogoś, kto pokazał, że nawet jedna osoba może zrobić wielką różnicę. Zorganizowały się grupy młodych ludzi, aby studiować jego życie i promować reprezentowane przez niego wartości, tworząc ruch, który utrwalił ducha Scaevoli.
Scaevola w sztuce i literaturze. Życie Mucio Scaevola zainspirowało także wielu artystów i pisarzy. Na jego cześć powstawały sztuki teatralne, piosenki, wiersze i obrazy. Postać Scaevoli z ręką w płomieniach stała się ikonicznym obrazem reprezentującym ludzką siłę i odporność. Artyści eksplorowali różne aspekty jego życia, wnosząc nowe interpretacje i rozumienie jego odwagi i poświęcenia. Historia Scaevoli zaowocowała także wieloma esejami i opracowaniami akademickimi. Historycy, filozofowie i etycy analizowali jego działania, omawiając wpływ jego poświęcenia i jego znaczenie dla moralności i przywództwa. Życie Scaevoli stało się częstym tematem konferencji i seminariów, inspirując głębokie debaty na temat natury bohaterstwa. Duch Scaevola w dwudziestym wieku, obecnie duch Mucio Scaevola nadal inspiruje. W świecie pełnym wyzwań i niepewności jej historia jest promykiem nadziei i dowodem na to, że odwaga i determinacja to wciąż podstawowe wartości. Młodzi i starsi z różnych stron świata znajdują inspirację w jego życiu, korzystając z jego przykładu, aby stawić czoła własnym wyzwaniom. Niezniszczalne dziedzictwo historia Caio Mucio Scaevola to coś więcej niż opowieść o starożytnej odwadze. To wieczna lekcja siły ludzkiej woli i umiejętności poświęcenia się dla większego dobra. Przez wieki jego legenda nadal inspirowała i motywowała, pokazując, że nawet w najciemniejszych czasach odwaga i determinacja mogą oświetlić drogę. Scaevola żyje nie tylko w podręcznikach historii, ale w sercach wszystkich, którzy chcą coś zmienić na świecie. Jego historia stanowi mocne przypomnienie, że prawdziwa siła pochodzi nie tylko z mięśni, ale z ducha i woli walki o to, co słuszne. I tak saga o Mucio Scaevoli trwa nadal, przekazując z pokolenia na pokolenie, zawsze przypominając wszystkim, że odwaga i honor są filarami dobrze przeżytego życia. Niech twoja historia zainspiruje każdego z nas do poszukiwania wielkości na swój własny sposób, do odważnego stawiania czoła wyzwaniom i nigdy się nie poddawaj, bez względu na to, jak trudne są szanse. Wpływ Mucio Scaevoli nie ogranicza się do przeszłości. Jej historia nadal stanowi źródło inspiracji dla osób stojących przed wyzwaniami w swoim życiu. Twoja odwaga, poświęcenie i determinacja to wartości, które wykraczają poza czas i nadal rezonują w sercach na całym świecie. Legenda w szkołach, we współczesnym społeczeństwie i we wspomnieniach w szkołach w Rzymie i wielu innych miejscach historia Scaevoli stanowi integralną część programu nauczania.
Nauczyciele traktują jego życie jako przykład na lekcjach historii, etyki i obywatelstwa. Opowieść o jego odwadze służy do przekazania cennych lekcji na temat znaczenia walki o to, w co się wierzy, oraz odwagi, by z determinacją stawiać czoła wyzwaniom. We współczesnym społeczeństwie postać Scaevoli jest przywoływana w przemówieniach politycznych i kampaniach uświadamiających. Liderzy i aktywiści odwołują się do swoich historii, aby zainspirować do działania i zmian. Przykład Scaevoli przypomina nam, że nawet w trudnych chwilach zwycięży odwaga i uczciwość. Pomniki poświęcone Mucio Scaevoli są miejscami hołdu i refleksji. Coroczne festiwale upamiętniają jego życie i czyny, jednocząc społeczności w aktach pamięci i szacunku. Wydarzenia te nie tylko oddają cześć przeszłości, ale także wzmacniają w nowych pokoleniach wartości odwagi i poświęcenia. Heroizm w życiu codziennym. Historia Scaevoli to nie tylko wielkie czyny w czasie wojny, ale także odwaga w życiu codziennym. Jego życie inspiruje ludzi do odważnego stawiania czoła codziennym wyzwaniom, niezależnie od tego, czy jest to szkoła, praca czy sytuacja osobista. Przykład Scaevoli przypomina wszystkim, że odwaga ma wiele kształtów i rozmiarów. Saga Caio Mucio Scaevola jest odwiecznym świadectwem siły ludzkiego ducha. Ich odwaga, poświęcenie i determinacja nadal inspirują i motywują, przypominając wszystkim, że prawdziwy bohater polega na umiejętności stawienia czoła strachowi i walce o to, co słuszne. Historia Scaevoli to lekcja życia, narracja, która wykracza poza czas i staje się podstawową częścią kulturowego i moralnego dziedzictwa ludzkości. Jego życie uczy nas, że nawet w najciemniejszych chwilach odwaga i determinacja mogą oświetlić drogę do lepszej przyszłości. I tak legenda Caio Mucio Scaevola pozostaje żywa, odbijając się echem przez wieki i przypominając nam wszystkim, że prawdziwa siła pochodzi z serca i woli walki o bardziej sprawiedliwy i honorowy świat. Niech jego historia nadal inspiruje i prowadzi przyszłe pokolenia, podtrzymując ducha odwagi i poświęcenia, którego uosabiał. W ten sposób kończymy opowieść o życiu Caio Mucio Scaevola, legendarnego bohatera, którego historia wykracza poza czas i nadal inspiruje młodych i starych na całym świecie. Jeśli Ci się spodobało, nie zapomnij o obserwowaniu kanału, żeby nie przegapić kolejnych historii i postaci. Nie zapomnij o polubieniu i włączeniu dzwonka powiadomień.